Cześć wszystkim, z tej strony Maciek. Dzisiaj odcinek bonusowy, w którym, wyś- w którym wyślemy paczuszkę dla kolegi Zbigniewa. W paczce znajdować się będą dwie sztuki z gatunku Pseudochlamys gigas, jakiś Chilobrachys oraz y, trochę straszyków australijskich. Nie przedłużając, ja biorę się do pakowania i widzimy się za chwilę. Tak więc pajączki już mam owinięte. Do paczuszki kładziemy trochę makulatury. Rzecz jasna nasze stworki. Zamykamy paczuszkę. Mowa końcowa i lecimy na pocztę. Tak więc to był odcinek bonusowy. Jeśli odcinek Ci się podobał, standardowo zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Po moim nagraniu pojawi się nagranie z odpakowywania paczki u kolegi Zbigniewa. Siema.
Ok, mamy list. Z tej strony Maciej z paczuszką dla Ciebie. W paczce prawie zgodnie z zamówieniem z giełdy znajdują się dwie sztuki gigas. Oprócz tego masz jakiegoś Chilobrachysa, no i oczywiście coś dla dziewczyn. Mam nadzieję, że paczka się spodobała i wszystko doszło żywe. I wszystko z kanału Terra Spider. Ok, ja sobie wcześniej tę paczkę otworzyłem trochę, to było łatwiej, ale szczerze nie wiem, co jest w tych zawiniątkach. Jeśli to są gigasy, to już jest fajnie. Okej. O ja! <laughs> Ale jaja. Okej. Okej. I szczerze boję się teraz tego otworzyć.
O, wow. O, wow, wow, wow. Ok, mamy fajny pakiet kliszówek. I ok, czyli otwieramy ten gratis. Szczerze nie mam pensety. Widzę go, dobra. Jest żywy. Eee, ha, ha, ha. Zakopał się, ale jest gdzieś w tym miejscu. Ok. Może jakiś większy pojemnik typu Moshbox kupię później. Jak będziemy go przekładać, to jakieś zrobimy zdjęcia. Chociaż takie szubki na spokojnie na pewno tym pająkom starczą. No i to jest Gigas. Czyli to jest praktycznie to, co ja miałem już dostać w grudniu. Tak, ponieważ to jest z grudniowej ostatniej.